A z nami Nikodem Jeżewski. Nikodem, był moment w drugiej rundzie, że było ciężko, ale potem tak naprawdę kontrolowałeś przebieg tego pojedynku i chyba jesteś zadowolony ze swojego powrotu.
Fajnie, że tak się stało, te, tak delikatne pobudzenie w drugiej rundzie. Może nie mówmy, że ciężko. Byli blisko naszego pola bramkowego, myśmy przeszli do ataku i mecz skończył się na naszą korzyść.
Ale widzę po tobie, że czujesz taką radość i czujesz satysfakcję, chyba przede wszystkim z tego, że znowu znalazłeś się w miejscu, które kochasz.
Ja o tym głośno mówię. trzynaście miesięcy znowu poza ringiem. Od razu jak zszedłem z ringu, to Krystian Każyczka podszedł do mnie i mówi, robimy szybko walkę i mocną walkę. Będzie zdrowie, róbmy to i tyle. Ja mówię, nie wiadomo ile tego sportu jeszcze pozostało ogólnie i mi w moim życiu, a jest już go parę lat. Cały czas go kocham, także róbmy to i tyle.
Czyli można się spodziewać wkrótce kolejnych walk i kolejnych pojedynków, pojedynków pięściarskich Nikodema Jeżewskiego?
Chciałbym, żeby tak jak dzisiaj krzyczeli ludzie moje imię czy nazwisko, tak samo, żeby niebawem znowu to nastąpiło. Także liczę na szybki powrót.
Po walce podziękowałeś tym, którzy w ciebie wierzą, ale podziękowałeś także panu Sebastianowi Myszkę, bo bardzo cię wspiera. My z nim rozmawialiśmy po tej walce i on powiedział, że po prostu jesteś człowiekiem ze stali, dlatego dobrze wam się współpracuje.
Jak samo? Nie ma co ukrywać, firma pana Sebastiana zajmuje się stalą, powiedzieliśmy sobie krótko. Jeżeli mamy współpracować, to ja muszę być tym człowiekiem ze stali, podnosić się, upadać, ale przede wszystkim pokazywać, że jestem nieugięty i tyle. I na tym polega też sport, na tym polega życie. Także działamy razem od lat. Dziękuję panu Sebastianowi, że jest ze mną, bardzo dużo pomaga w mojej karierze, również prywatnie. Nie, nie, nie zdarza nam się, że, że nie tylko sport nas łączy, ale również prywatne rozmowy wielorakie. Także tym bardziej mi miło, że, że mam okazję mieć przy sobie takiego sympatyka sportu, jakim jest pan Sebastian.
Podczas konferencji i zawsze kiedy rozmawiamy, proszę cię o jakąś puentę. Dzisiaj również.
Yy, Dzisiejsza puenta? Myślę, że boks na Pomorzu naprawdę niedługo się mocno odrodzi. Brakuje nam tych gal dużych, a dzisiejsza gala pokazuje, że naprawdę można zrobić coś wspaniałego. Także tyle. Ja, mi uśmiech nie schodzi z buzi, yy, słyszymy kibiców, także jest to wszystko, na co czekaliśmy, tak?
Drodzy Państwo, Dariusz Michalczewski powiedział, boks się odradza. Nikodem, człowiek ze stali, Jeżewski mówi także, boks na Pomorzu się odradza, a więc wracamy do ringu. Dziękujemy serdecznie.
Dobrego wieczoru.